Ilekroć coś się nie uda Barcelonie, to oznaczacie mi na Twitterze i piszecie, jak tam Stanowski, czy flaga Barcelony na kiju opuszczona do połowy, więc odpowiadam tak, flaga Barcelony na kiju od szczotki opuszczona do połowy, pełna żałoba. Swoją drogą jest to flaga szczególna, ponieważ rozdawano ją kibicom takie flagi właśnie przed meczem z Paris Saint-Germain, ale tym wygranym 6-1. Tym razem, jak wiadomo, poszło troszeczkę gorzej, ale chciałem zaznaczyć, że wystąpił niesamowity postęp w grze Barcelony, gdyż przegrała z Paris Saint-Germain dokładnie dwa razy niżej niż z Bayernem, 1-4 zamiast 2-8, więc jest to ewidentnie jakaś ręka Koemana w tym wszystkim, jest lepiej, nie na tyle lepiej, żeby się cieszyć przesadnie, ale lepiej. Swoją drogą ta poprzeczka wymagań dla kibiców Barcelony, bo chyba żaden kibic Barcelony nie mógł być zaskoczony tym, co zobaczył we wtorek, ale ta poprzeczka wymagań spadła na tyle, że dzisiaj jako kibic Barcelony myślisz sobie nie, żeby oni przeszli kogoś w Lidze Mistrzów, tylko myślisz sobie, żeby oni odpadli, ale tak minimalnie w końcu. Nie znowu jakieś 0-4, 2-8, 0-3 i nie wiem, 3-0, tylko żeby w końcu tak po walce, wiecie, 0-0, 0-1 na przykład i wtedy sobie myślisz, kurczę, było blisko, gdyby ten do tego podał, to może by to jakoś zadziałało. Takie minimalna taka porażka, żeby być takim, nie wiem, Juventusem, który przegrywa z Porto 2-1. To są dzisiaj marzenia kibiców Barcelony, ale nie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam na moje stanowisko. Istnieje coś takiego jak Klub Oszalałych Rodziców, czy też Komitet Oszalałych Rodziców, w skrócie KOR. Ja sam do niego trochę należę. Lubię samo sobie myśleć, że jestem jedynie lekko pierdolnięty, ponieważ jak chodzę na mecze swojego syna, no to moje okrzyki ograniczają się do takich słów jak biegaj albo walcz, no bo jak mój syn się wyłącza, no to wtedy wiadomo, co mnie strzela i czasami trzeba mu krzyknąć, że mecz trwa, a nie, że trzeba oglądać sobie widoki, czy jakieś tam chmurki, czy przylatujący samolot. No więc wtedy się uaktywniam, krzyczę walcz! I on wtedy zaczyna walczyć. Teraz przez COVID w ogóle nie mogę wchodzić na te mecze, jak są rozgrywane na hali, więc już nie wiem, czy on w ogóle nie biega, czy też biega, ale już bez moich okrzyków. W każdym razie no, teraz jestem trochę w kropce. W każdym razie jestem trochę oszalałym rodzicem. Rozumiem rodziców, którzy są troszeczkę bardziej oszalali, natomiast nigdy nie miałem takiego w głowie założenia, że mój syn zostanie piłkarzem, gdyż uważam, że żeby być piłkarzem, to trzeba grać po 6-8 godzin dziennie przed blokiem. No, a my nie mieszkamy w bloku, tylko na odludziu i tu za bardzo nie ma z kim grać, a ja nie mam tyle siły, żeby grać po 6-8 godzin dziennie. W związku z czym mój syn nie będzie piłkarzem. No, na razie gra sobie w piłkę, żeby być po prostu zdrowym człowiekiem i umieć zrobić przewrót w przód i tak dalej. Natomiast nie wszyscy tacy są. Są rodzice, którzy mają projekt syn.
Pan Adam Buksa, którego dla wygody nazwijmy starym Buksą, żeby nam się nie mylił z Adamem Buksą, który gra w USA w piłkę i jest młodym Buksą. Podobnie jak Aleksander Buksa też jest młodym Buksą. No mamy trzech Buksów, więc pan stary Buksa, pan Adam Buksa ma projekt Syn, a raczej projekt Synowie. I trzeba powiedzieć, że jest nadzwyczajnie w tym skuteczny, bo wychować dwóch synów na zawodowych sportowców na tym rynku, który jest niesamowicie wymagający i jest olbrzymia konkurencja, no to doprowadzić dwóch synów do zawodowego grania w piłkę to jest duża sprawa. Przy czym trzeba przyznać jeszcze dodatkowo, trzeba się pokłonić panu staremu Buksie, że jeszcze ci synowie nie są tumanami, to nie są jacyś tacy, wiecie, biegający za piłką przygłupy, tylko to są wykształceni, inteligentni ludzie, którzy sobie w życiu poradzą, to już chyba widać, że sobie poradzą, umieją się wysłowić, pewnie nie roztrwonią, mam nadzieję, że nie roztrwonią zarobionych pieniędzy. Generalnie wielotorowo zostali wychowani i sport, i edukacja, i jakaś kultura osobista, to wszystko tam działa. Niemniej jest tam kilka elementów, które ja osobiście uważam za troszeczkę dziwaczne. Na przykład, chociaż możecie się ze mną nie zgadzać, na przykład ja trochę patrzę dziwacznie na ludzi, którzy nazywają swoich synów tak, jak sami się nazywają. Znaczy, gdybym ja swojego syna nazwał Krzysztof, to sam na siebie patrzyłbym jak na takiego lekkiego dziwaka. Oczywiście ta reguła ma mnóstwo wyjątków i zdarza się poznać kogoś, kto nazwał swojego syna tak, jak sam siebie nazywa i wtedy zdarza mi się zmienić zdanie i pomyśleć, o jaki super tata i w ogóle fajna rodzina. Ale tak jak kogoś nie znam i widzę, że tak zrobił, no to sobie myślę, to jakieś takie jest dziwne. Ponadto jeśli ktoś dla swojego syna, który dopiero wchodzi w piłkę, który podobno ma talent, ale jeszcze tak go do końca nie ujawnił, no jeśli ktoś taki zatrudnia dla swojego syna menadżera, który się nazywa Pini Zahavi, no to widzę w tym taki element megalomanii. To znaczy wydaje mi się, że to nie jest ten moment kariery, żeby Pini Zahavi musiał reprezentować Aleksandra Buksę, bo to mniej więcej tak jakby... Wiem, to mniej więcej tak, jakbyście mieli syna, który ma 4 lata i zaczął rozumieć, jak się poruszają pionki i skoczki w szachach i byście pomyśleli, że trzeba zadzwonić do Garego Kasparowa, żeby go objął opieką specjalną i nauczył go grać nadzwyczajnie. No, można tak zrobić. Nawet ktoś powie, że to wspaniała inwestycja w dziecko, ale to taki nie jest do końca normalne.
Pomyślicie w tym momencie, ja nie chcę słuchać w ogóle o Aleksandrze Buksie, kto to jest, albo nie jestem kibicem Wisły Kraków, nie interesuje mnie ta sprawa. No więc w porządku, macie prawo tak uważać, z tym, że to tak naprawdę jest temat znacznie szerszy. Aleksander Buksa jest tylko jednym z elementów, bo tego typu historie będą się powtarzały w każdym klubie. Zresztą ojciec trochę pokazał, stary Buksa trochę pokazał wszystkim starym w całej Polsce, jak można rozgrywać kluby. Kluby, mając u siebie piłkarza, który nie ma jeszcze skończonych 18 lat, a który potencjalnie jest dużym talentem, tak naprawdę są zakładnikami tego chłopaka i zakładnikami jego rodziców. Jak on skończy 18 lat, to zawsze można powiedzieć: dziękuję bardzo, ja już jestem dorosły, teraz sam o sobie decyduję, nie chcę mieć z waszym klubem nic wspólnego. Więc wtedy trzeba zabezpieczyć takie relacje z rodziną, z samym chłopakiem, żeby on w wieku 18 lat, gdy może wywrócić do góry nogami cały kontrakt, żeby on parafował nową umowę. Więc później, jak już podpisze, no to można tego chłopaka robić niemalże z nim co się chce, bo podpisze 5-letni kontrakt, można go gdzieś wypożyczyć, można go sprzedać, można go, znaczy zawsze jest zgoda piłkarza potrzebna, ale no, jest nad nim jakaś kontrola, a dopóki nie ma skończonych 18 lat, no to wszyscy siedzą jak na szpilkach, podpisze, nie podpisze, ucieknie nam, czy nie ucieknie. Wielu ucieka. No i Wiśle uciekł zawodnik, podobnie jak uciekają zawodnicy z wielu różnych klubów w wieku 15 lat, 16, 17, różnie to bywa. W każdym razie stracili go, ale tutaj różnica jest taka, że jeszcze doszło do wizerunkowej kompromitacji, no bo Wisła Kraków, która zawdzięcza swoje dzisiejsze istnienie kibicom, oszukała tychże kibiców, informując, że podpisała kontrakt z Buksą do 2023 roku. Była sesja zdjęciowa, młody Buksa pozował z koszulką z tą datą 2023, a potem się okazało, że to wszystko był jeden wielki blef. No ale jednak trzeba to rozgraniczyć, kto tak naprawdę kogo oszukał. Znaczy wszyscy wszystkich oszukali, ale kto oszukał w dobrej wierze, a kto oszukał w złej wierze. No, Wisła oszukała kibiców w dobrej wierze, bo wydawało się jej, że faktycznie ma tego chłopaka do 2023 roku. I tu troszeczkę można klubowi to wybaczyć, no bo przecież oni nie zakładali, że słuchajcie, oszukajmy kibiców, że chłopak z nami zostanie na kolejne lata, a tak naprawdę on nie zostanie, ale jeszcze im nie mówmy, będzie fajnie, jak dopiero ta bomba wybuchnie za pół roku. Nie no, Wisła była przekonana, że ten chłopak zostanie. Natomiast czy chłopak był przekonany, że zostanie? Tego taki pewny nie jestem. Zresztą czytając wszystko, co się wokół niego dzieje, to trudno właśnie nie nawiązać do Komitetu Oszalałych Rodziców. Mam wrażenie, że Aleksander Buksa nie decyduje do końca o swoim życiu. Kiedy czytam, że ma piwnicę przemienioną na boisko i ściany są pomalowane w barwach Wisły Kraków, No to myślę sobie, ten chłopak naprawdę chciałby grać w Wiśle Kraków, ale potem czytam wypowiedzi jego ojca, starego Buksy, i tam się okazuje, że tak naprawdę to ta wola syna niewiele znaczy, bo stary Buksa zdecydował, że gdzie indziej będzie mu lepiej. W tym momencie muszę nawiązać do Adama Buksy, ale nie taty, tylko syna, czyli młodego Buksy, tego, który teraz gra w Stanach. Wiem, że to jest skomplikowane, no ale to nie moja wina, że to jest skomplikowane. No więc jak on grał bodajże w Zagłębiu Lubin, to wtedy rozmawiałem z jednym menadżerów, pytałem się o losy tego chłopaka i jakiś tam transfer się kroił i w pewnym momencie ten menadżer do mnie mówi, wiesz co, nic z tego nie będzie, bo te kluby nie chcą w ogóle już mieć nic wspólnego z ojcem tego zawodnika. Ja sobie myślę, Boże, jaka dziwna historia, jak z ojcem, co za problem, czy to chłopak ma grać piłkę, a nie ojciec. No ale już wtedy jakieś tam były kwasy permanentne, zdecydowała się Pogoń, no i Pogoń na tym wygrała, no bo... Zresztą zajrzyjmy do oświadczenia pana starego Buksy, który mówi, czy też pisze tak. To ja przez lata ze swoich prywatnych pieniędzy, których nigdy nie było w klubie, inwestowałem w rozwój syna. Dodatkowe treningi, lekarze, psycholog, transport. Takie wydatki pod kątem rozwoju syna stały przez lata po mojej stronie. Wisła stała się ich beneficjentem, bo po czasie dostała chłopca, który w wieku 16 lat zadebiutował w Ekstraklasie. No wypisz, wymaluj komitet oszalałych rodziców. Czy wy, jeśli wychowujecie swojego syna, powiedzmy na farmaceutę, no to czy potem idziecie do tej apteki i mówicie, to ja go kształciłem i woziłem do szkoły na 8 rano samochodem, benzyna w ogóle, potem zapisałem go na kółko biologiczne i on tam jeszcze bardziej złapał bakcyla i chciał zostać farmaceutą, więc pan, panie właścicielu apteki, powinien mi teraz becelować, bo przecież jest pan beneficjentem tego, że ma pan takiego dobrego pracownika, który nie dość, że odróżnia APAP od ibupromu, no to jeszcze się nie spóźnia do pracy i jest zawsze schludny i czysty i to ja go wychowałem w ten sposób. No nie, no każdy ojciec i każda matka, przynajmniej każdy dobry ojciec i każda dobra matka inwestuje w rozwój swoich dzieci. I ten rozwój może polegać na różnych rzeczach. To niekoniecznie musi być sport, to może być informatyka, to może być, no nie wiem, cokolwiek, projektowanie ubrań. Ale nikt chyba z nas, a przynajmniej ja się nie spotkałem, nie oczekuje od przyszłego pracodawcy tego dziecka, że będzie w jakiś sposób płacił za to wszystko, co się wcześniej wydarzyło. No bo przecież to nie jest jakaś farma dzieci, które mają nam potem przynieść pieniądze, tylko to jest jakaś rodzina, miłość, wsparcie i potem każdy ma iść w swoim kierunku i ma mu się wieść w życiu. No więc jak czytam takie zdanie pana starego Buksy, to sobie myślę, oj, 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 coś tam poszło troszeczkę nie tak.
Poza tym, co to w ogóle oznacza, że Wisła jest beneficjentem tego, że stary Buksa woził młodego Buksa na treningi? No przecież młody Buksa nie gra w Wiśle Kraków za darmo, a teraz jeszcze dostał olbrzymią podwyżkę i zarabia kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie tylko dlatego, że obiecał, że przedłuży kontrakt, a go nie przedłużył. Jeszcze podobno ma dostać jakiś bonus za obietnicę przedłużenia kontraktu, mimo że go nie przedłużył, więc w ogóle sytuacja jest kuriozalna i powiedzmy sobie szczerze, etycznie taka wątpliwa. Stary Buksa mówi, ale zaraz, przecież dzięki temu, że daliście podwyżkę mojemu synowi, no to dostaniecie większy ekwiwalent za jego wyszkolenie, bo to wpływa na te wszystkie współczynniki. Nie no spoko, no zajebisty argument. To proponowałbym dać temu synowi od razu 200 tysięcy złotych miesięcznie, wtedy ekwiwalent będzie jeszcze wyższy i też będzie można powiedzieć, ale Wisła zrobiła interes, dała chłopakowi 200 tysięcy złotych miesięcznie i dostanie większy ekwiwalent. No ja to jednak postrzegam całą tą sytuację troszeczkę inaczej. Całe to oświadczenie Adama Buksy, starego Buksy, jest takie, że trochę włos się jeży na głowie. Znaczy on zapewne jest bardzo dumny z tego, co przekazał kibicom, natomiast kibice jak to czytają, to mają prawo nie dowierzać w to, co czytają. No bo na przykład stary Buksa pisze tak. Cofnijmy się do czerwca i lipca 2020 roku, gdy po wielu rozmowach z Jakubem Błaszczykowskim faktycznie doszliśmy do porozumienia w sprawie trzyletniej umowy. Wisła sprzedała mi wtedy piękną bajkę o wspólnym celu klubu i syna, rozwoju jego talentu, krok po kroku. Rozmawiałem wtedy z Kubą często, kilka razy spotkaliśmy się w restauracji. No przecież to jest znowu klub oszalałych rodziców. Facet przyznaje, że porozumiał się w sprawie trzyletniej umowy. No ale z całego tego oświadczenia, nie tylko z tego fragmentu, wynika, że jego syn za mało grał. No za mało grał, bo widocznie był za słaby, żeby dobrze grać. Można by sobie wyobrazić, że wstawia się słabego zawodnika po to, żeby był lepszy i się rozwijał. No ale Wisła ani przez moment nie miała w ostatnim czasie takiego komfortu, żeby móc sobie wstawić słabego zawodnika, ponieważ wiecznie broni się przed spadkiem. No mimo wszystko ten klub o pięknej, długiej historii jest trochę większy niż Aleksander Buksa i jego niesamowity podobno talent. W każdym razie, panie Adamie, stary Bukso, no wszystko co mówisz sprowadza się do tego, że trzeba na siłę promować twojego syna, ponieważ tak ci obiecano. No obiecano, bo może myślano, że jest trochę lepszy, że będzie mu się lepiej wiodło, że ten talent będzie cały czas się rozwijał, a on może wcale nie jest taki dobry. No i co teraz? I ty mówisz, dobra, zabieram syna w takim razie w lepsze miejsce. Masz prawo tak robić, ale czy zachowujesz się fair w całej tej sytuacji? Nie sądzę. Poza tym, czy młodzi piłkarze mają wahania formy? Oczywiście, że mają. Czy to, że Aleksander Buksa słabo się prezentował na jesieni, gdy przeszedł COVID, gdy miał kontuzję, ciągle był wybijany z rytmu, to czy to oznacza, że wiosną byłby słaby? Nie, nie oznacza. Może miał słabe pół roku, może trzeba w tego chłopaka Trochę uwierzyć i trzeba uwierzyć w ludzi, którzy są wokół tego chłopaka. Oczywiście Wisła Kraków nie jest najbardziej poukładanym klubem na świecie i sama liczba byłych trenerów, których Wisła Kraków otrzymuje, aktualnie jest to 64 szkoleniowców, dwóch estońskich, których ma na liście płac, no jest trochę porażająca. To nie jest klub, który ma ewidentnie jakąś strategię, albo inaczej strategię ma, tylko nie zawsze się jej trzyma. Ale mimo wszystko to jest jakieś środowisko, które chciało tym młodym Buksą się zaopiekować. A pan uważa, że niewystarczająco, bo zagrał za mało. No, jeszcze raz, no zagrał za mało, bo widocznie na więcej nie zasłużył. I teraz do czego dochodzimy? To jest właśnie zmora wszystkich klubów w Polsce, nie tylko Wisły Kraków. Zmora polegająca na tym, że muszą chuchać i dmuchać na piłkarzy, którzy niekoniecznie w danym momencie są tak dobrzy, jak im się wydaje. I muszą dawać minuty chłopakom, którzy nie są wcale na dzisiaj gotowi na to, żeby grać w Ekstraklasie. Oczywiście są też ojcowie, którzy doskonale to rozumieją. Na przykład Piotr Włodarczyk ma syna w Legii Szymona Włodarczyka i Piotr Włodarczyk w moim odczuciu, i tak jak rozmawiam z ludźmi, jest idealnym tatą piłkarza. To znaczy wspiera go, też wozi na treningi, ale nie oczekuje za to, żeby ktoś mu zatankował auto. Wspiera go, buduje go, ale nie wywiera specjalnej presji ani na klubie, ani na synu. To wszystko ma się dziać swoim rytmem. A kluby muszą teraz robić tak, ty dajmy mu zagrać w 5 meczach, bo jak nie damy, to on nie uwierzy w nasz projekt sportowy i odejdzie sobie, jak skończy 18 lat, do innego klubu. I wstawiasz takiego chłopaka, który nic ci nie da na boisku, albo wiesz, że jest dla niego za wcześnie, że mu krzywdę wręcz zrobisz, tylko on nie wie, że to będzie dla niego krzywda, bo jego rodzice inaczej uważają, że już jest gotowy, że on w sumie na podwórku to tak czaruje i umie 68 razy podbić piłkę barkiem i że trzeba dać mu szansę po prostu w Ekstraklasie. I taki trener, czy dyrektor sportowy, czy prezes mówi, dobra, wstawmy go i taki chłopak wychodzi, jest dla niego za wcześnie, tam go depczą na tej murawie, albo spala się psychicznie i wszystko gdzieś się to rozsypuje. Wielokrotnie to młodzi zawodnicy mają więcej cierpliwości niż ich rodzice i dzisiaj kluby muszą się mierzyć z całymi rodzinami. Przychodzi do klubu tata, mama, ciocia i wszyscy mówią, a nasz Adaś albo inny tam Maciuś to już teraz do grania, a ty rozkładasz ręce, mówisz, ale jak już? A jak nie teraz go nie wystawicie w meczu najbliższym przeciwko GKS-owi Katowice, to my go zabieramy, bo mamy 16 ofert, w tym jedną z Leeds United na przykład. No i to jest trochę patologia. Mój apel do was wszystkich, jeśli macie swoich synów, dajcie trochę na wstrzymanie. Oczywiście od klubu trzeba wymagać. Klub musi mieć jakiś plan, klub musi się rozwijać, ale trzeba temu klubowi troszeczkę zaufać, dać mu odrobinę czasu, nie wywierać nadzwyczajnej presji.
Na sam koniec trzeba pamiętać o tym, że kluby marzą o tym, żeby mieć młodego, utalentowanego zawodnika, który będzie grał wszystkie mecze po 90 minut, strzelał gole i na koniec zostanie sprzedany za 160 milionów euro. Jeśli z jakichś powodów ten piłkarz gra po 2 minuty w meczu, no to trzeba zrozumieć, że widocznie przegrywa rywalizację i to z kimś, bo to jest Polska Liga, przegrywa rywalizację z kimś nieutalentowanym, więc trzeba dać sobie na wstrzymanie. Spokoju życzę wszystkim dzieciom i spokoju życzę wszystkim rodzicom. Kłaniam się nisko, to było moje stanowisko.